W jednej sekundzie słyszysz tylko trzask dopalającego się ognia. Patrzę, trawa się jara, jakby ktoś odpalił całe lato w jednym miejscu. Torf? Torf to jak suchy papier z ambicjami. Wszystko idzie z dymem. Pobiegłem zobaczyć, jak wygląda sytuacja w środku. Na szczęście ogień jeszcze się nie dostał do mojego magazynu. Jednak był to chyba najgorszy moment, w którym mogłem sobie podpalić chatę. Umierałem wręcz z głodu. W tej grze ogień rozprzestrzenia się szybciej niż plotka w mojej wsi. Byłem bezradny wobec sile tego żywiołu. Dosłownie wyglądało to jak w piekle. Jedyne, co mogłem zrobić w tym momencie, to ratować swoje zasoby. Na szczęście miałem wgraną modyfikację, która pozwala mi na przenoszenie swoich koszy. W momencie, kiedy każda chwila była na wagę złota, mój brzuch stwierdził, że będzie głodny. Co innego mogłem zrobić w takiej sytuacji? Największą ironią było to, że musiałem rozpalić ognisko. Ognisko, kiedy mój dom dosłownie stał w płomieniach. Ogień powoli zdawał się wypalać. Musiałem ratować się korzeniami pałki wodnej. Cokolwiek, byleby choć na chwilę uciszyć mój żołądek. Potrzebowałem patyków, by stworzyć łopatę. Miałem nadzieję, że uda mi się odizolować płonący torf od tego, którego jeszcze ogień nie dotknął. Lecz kiedy wróciłem, ogień dotarł nawet do mojego magazynku. Gołymi rękami rzuciłem się w ogień. Płonące kostki torfu waliły żarem prosto w pysk, a ja niczym wiejski Prometeusz wyciągałem je z piekła jak relikwie ostatniej nadziei. Nie po to tyle się ich nakopałem, żeby jakiś głupi ogień strawił cały mój wysiłek w przeciągu kilku minut. Kostki przekładałem z jednej kupki na drugą, aby tylko oddzielić je od szalejącego ognia. Na szczęście udało mi się uratować prawie cały zgromadzony przeze mnie torf. Szkoda tylko, że dosłownie całe złoże torfu spłonęło na moich oczach. I koniec. No i stało się. Ogień dosłownie strawił całe złoża torfu, pozostawiając iście katastroficzny krajobraz. No, dobrze przynajmniej, że moje piece są w całości. Powiem wam szczerze, przez chwilę zastanawiałem się nad dalszym sensem istnienia tej bazy. Zobaczcie tylko sami, jak to wygląda. W głowie miałem przeróżne myśli. Opuścić to miejsce, znaleźć gdzieś indziej. W końcu nie włożyłem w tą bazę jakoś bardzo dużo czasu. Ale z drugiej strony czułem, że jeśli się wycofam, że jeśli odpuszczę, pokażę tylko, że przegrałem, że zostałem pokonany przez Vintage Story w jednym z pierwszych dni.
I powiem wam, biłem się z myślami przez dłuższą chwilę. Kręciłem się dookoła, tak naprawdę nie wiedząc, co ja chcę tutaj robić i czy jeszcze chcę cokolwiek tutaj robić. Dosłownie, czułem się jak ostatni głupek na ziemi. Tylko i wyłącznie przez swoją głupotę i brak jakiegokolwiek pomyślunku straciłem bardzo łatwy dostęp do przystępnego surowca, który znacznie ułatwiłby mi życie. Myślałem, że mój koszmar już się skończył, ale nic bardziej mylnego. Kiedy sadziłem drzewa, odkryłem kolejne źródło ognia. Czym prędzej zacząłem kopać z nadzieją, że pod spodem nie znajdę bramy do piekła. Na szczęście się okazało, że ten cały ogień to tak naprawdę pozostałości po pożarze, który przeniósł się na pobliskie trawy. Ugasiłem je, co by ogień przypadkiem nie rozprzestrzenił się gdzieś jeszcze dalej i nie poczynił większych szkód. Wróciłem do domu zebrać myśli i doszedłem do jednego wniosku. No chyba nie chcemy, żeby ta seria zakończyła się tak szybko, prawda? A więc jak najszybciej musiałem odrobić straty, które sobie sam narobiłem. W pierwszej kolejności postanowiłem zadbać o lepszy dostęp do jedzenia. W końcu może mógłbym zrobić coś więcej, gdybym nie musiał w trakcie pożaru szukać jakiegoś żarcia. Przy pomocy patyków i kamieni zebranych po drodze stworzyłem pułapki na drobne zwierzęta. Owe pułapki pochodzą z modyfikacji Primitive Survival. Jeśli chcesz się dowiedzieć więcej na temat modów, które używam, koniecznie sprawdź filmik na moim kanale. Przez ostatni czas cała moja dieta polegała na jedzeniu spalonych korzeni pałek wodnych. Ale nie byłem w sytuacji, w której mogłem marudzić na jakość jedzenia, więc ze smakiem zajadałem się każdym zebranym korzonkiem. Na szczęście zostawione przeze mnie wcześniej pułapki, które również pochodzą z modyfikacji Primitive Survival, dały mi aż jedną rybę. Niby niewiele, ale jak na taki tani koszt wytworzenia jednej pułapki, myślę, że to całkiem dobry deal. A ten co tutaj robi? Przecież zabiłem go już wcześniej. Mam wrażenie, że krab Krzysztof jest chyba nieśmiertelny. Potrzebowałem więcej drewna opałowego, więc porąbałem przygotowane wcześniej kłody. Po całym dniu tych doświadczeń jedyne, o czym marzyłem, to walnąć się w swoim słomianym łóżku.
Kolejnego dnia od razu zabrałem się za sadzenie kolejnych drzew. W końcu jakoś muszę przywrócić ten krajobraz zniszczony przez moją głupotę do stanu używalności. Podziwiając pobliską okolicę, bardzo się ucieszyłem, że jednak ogień nie rozprzestrzenił się dalej. Szkoda by było, gdyby ten las spłonął również. Ale moje przemyślenia przerwał ktoś, a raczej coś. W początku przez dźwięk myślałem, że to jakiś ptak. Ale to była kolejna z tych głupich bestii. Nie dość, że denerwuje, to jeszcze trzyma mnie na odległość. No i była ich para. Wróciłem więc szybkim krokiem do domu i przygotowałem się do potencjalnej potyczki. A przynajmniej próbowałem stworzyć sobie kilka strzał, żeby chociaż mieć równe szanse. 7 strzał, niezbyt powalająca ilość, ale na ten moment musiała wystarczyć. Stwierdziłem też, że nie chce mi się za każdym razem wyłupywać grotów strzał. Wolałbym je wytapiać. A jeśli o tym mowa, zabrałem się w końcu za wypalanie miedzi, którą zebrałem w trakcie moich wcześniejszych podróży. No, tylko po drodze pojawił się mały problem, z którego sprawy sobie jeszcze nie zdawałem. Jak wiemy lub nie wiemy, miedź ma temperaturę wytapiania około 1084 stopni. A torf, którym próbowałem stopić tą miedź, rozgrzewa jedynie do 900 stopni. To prawie 300 stopni różnicy. Wyszedłem na chwilę z domu po kolejne surowce, ale tego się nie spodziewałem. Bestie czatowały dosłownie pod moim domem. Musiałem je śledzić aż tutaj. Starałem się jak mogłem, ale moje umiejętności łucznicze nie były na najwyższym poziomie. Na 7 strzał trafiłem raptownie 2 razy. Musiałem się wycofać i dozbroić się zdecydowanie lepiej. I niestety tutaj zorientowałem się, że nie wszystko jest tak, jak być powinno. Mianowicie chodzi o animację atakowania. A raczej jej brak. Nie miałem animacji napinania łuku, nie miałem animacji przygotowania oszczepu do rzutu, ani nawet atakowania z pierwszej osoby. Odpowiedzialny za to był mod Combat Overhaul.
Kiedy w końcu zorientowałem się, że z topienia miedzi raczej nic nie będzie, usunąłem tygiel i zabrałem rozżarzoną miedź. Po kilku godzinach piece jamowe, które były odpowiedzialne za cały ten pożar, wypaliły również formy z gliny, które przygotowałem wcześniej. I tutaj pojawiła się dla mnie kolejna zagwozdka, a również jedna z ciekawszych mechanik w tej grze, mianowicie gotowanie. Spędziłem dobre kilka minut próbując rozkminić, jak ugotować cokolwiek w tym rondlu. I wiecie co? To nie jest wcale takie proste, na jakie może wyglądać. Chociaż nie, co ja gadam, to nawet nie wygląda na proste. Tak jak w sumie wszystko w Vintage Story. Więc po kilku minutach próbowania ogarnąć, jak to się w ogóle robi, stwierdziłem, że to jest bardzo dobra pora na drzemkę. Kolejny dzień stwierdziłem, że pora na wyprawę. Ale jak widać, nic się nie nauczyłem z poprzedniej lekcji i wyruszyłem w podróż również na głodniaka. A taką elegancką tratwę możecie sobie również skraftować przy pomocy moda Primitive Survival, tego samego, który pozwala nam na tworzenie pułapek. Niestety na wyspie za długo nie poszalałem, ponieważ musiałem wracać z powodu oczywiście głodu. A może nawet tego tratwą bym nie nazywał, a bardziej jakąś deską do pływania? Miałem nadzieję, że zupa, którą nastawiłem wcześniej, zdąży się ugotować, jednak no niestety nie udało się. Zjadłem na szybkości trochę szarpanego czerwonego mięsa i tym razem w pełni najedzony wróciłem do eksploracji. Wziąłem swoją deskę pod pachę i wróciłem na miejsce. Korzystając z okazji, chciałbym Wam podziękować za to, że oglądacie te odcinki, które dla Was robię. Przepraszam, że wpadałem tak rzadko, ale niestety w moim życiu ostatnio dzieje się całkiem dużo. Nie chcę też Was tym zamęczać, ale mogę zaproponować inne rozwiązanie. Co myślicie o transmisjach live? Mogłyby się one odbywać nawet i codziennie. Przygotowanie takiego jednego odcinka to jest około kilku godzin. Samo nagranie rozgrywki, zmontowanie tego wszystkiego, no po prostu schodzi na tym dużo czasu. Więc jeśli chcemy uzyskać jakiś kompromis, na ten moment mogę Wam zaproponować po prostu transmisję na żywo. Koniecznie dajcie znać, co o tym myślicie w komentarzu. A teraz wracamy do gierki.
無駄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 。
W trakcie wyprawy zbierałem sobie jakieś żarełko i próbowałem znaleźć sobie jakieś ciekawe punkty do odwiedzenia na mapie, może jakieś minerały, cokolwiek, co przyda mi się w przyszłości. Nawet chociaż jakieś drzewka owocowe, krzaczki, by chociaż mieć pewność, że uda mi się przetrwać w przyszłości zimę. Będąc już tak daleko od domu, pozwoliłem sobie również ściąć drewno. W końcu jest to daleko ode mnie, więc nie odczuję jego straty. Przemierzając las, natrafiłem na coś, czego jeszcze do tej pory nie widziałem. Był to całkiem sporych rozmiarów nosorożec, który niebezpiecznym krokiem zbliżał się w moją stronę. Pomyślałem sobie, że na tych kilka dni wrażeń mi wystarczy, więc się wycofałem i pobiegłem dalej. Całkiem niedaleko znalazłem jakieś chyba opuszczone, zakopane ruiny. Wyciągnąłem łopatę i zacząłem kopać. Po chwili dłuższego kopania, niestety ku mojemu zaskoczeniu, okazało się, że ruiny były puste. Wróciłem więc do domu i po raz kolejny spróbowałem swoich sił z gotowaniem. Wcześniej próbowałem ugotować jakąś zupę, mięso lub cokolwiek innego. Tym razem postawiłem na klasykę i stwierdziłem, że ugotuję w wodzie po prostu pałki wodne. Pół litra wody na jedną pałkę wodną i zobaczymy, czy się uda. W końcu pokrywka garnka zaczęła się ruszać i ruszył proces gotowania. Proszę Państwa, mamy to. Nasza pierwsza ugotowana żywność. Nawet się nie spodziewałem, ile więcej punktów nasycenia ona daje. Rozdzieliłem zebrane pałki na te, które zjem, a na te, które zasadzę. Potrzebowałem również więcej drewna opałowego, żeby stworzyć węgiel drzewny. A aby to zrobić, musiałem je najpierw porąbać siekierą. I odpowiedzialna za to jest modyfikacja Realistic Chopping. I powoli zacząłem układać sobie swój mały stosik, jakkolwiek by to nie brzmiało. Powiem wam szczerze, że nawet się nie spodziewałem, jak skuteczne są te pułapki na ryby, ale oprócz ryb możemy także trafić na muszle.
Stop right there, criminal scum!
No i słuchajcie, tego nikt się nie spodziewał. Nieśmiertelny krab Krzysztof powrócił po raz kolejny. A więc tak jak mówiłem wcześniej, możemy również trafić w swojej pułapce na muszle, które po zmieleniu możemy przerobić na wapno. Całkiem przydatna mechanika.
Stwierdziłem, że mając już całkiem pokaźne zapasy żywności, mogę udać się w dalszą eksplorację. I po raz kolejny natrafiłem na coś, czego wolałbym na swojej drodze nie spotykać. Było to stado nosorożców, które wyraźnie było poddenerwowane moją obecnością. Ale ja głupi pomyślałem, co się może stać, atakując takie bydle. Zwierzę miało bardzo grubą skórę. Praktycznie nie otrzymywało żadnych obrażeń od mojej włóczni. Cały proces był na tyle długi, że w pewnym momencie miałem ochotę go porzucić, ale kiedy HP zwierzęcia zeszło prawie do połowy, stwierdziłem, że no głupio byłoby teraz się zatrzymać. A nuż widelec uda mi się z niego wyrwać jakiś elegancki lód? Tego nie wiedziałem. Jak się przekonać inaczej niż coś sprawdzając? Kiedy bydle było już na low HP, zyskałem trochę pewności i zbliżyłem się do niego, czego niestety pożałowałem. Jeśli obejrzałeś odcinek do końca, zostaw łapkę w górę, skomentuj i subskrybuj, jeśli odcinek Ci się spodobał. Daj znać, co myślisz na temat transmisji na żywo. Widzimy się niebawem.